Kochani, to dla nas bardzo ważny dzień. Dyrektor sam wybierze jedną z waszych koncepcji, więc podejdźcie i złóżcie swoje projekty. Świetnie, Barton. Dzięki, Eriko. A to co?
To jest moja koncepcja.
To jest twoja praca. A to wyrzuć do śmieci. Rozumiesz?
Nie, chcę, żeby zaniósł pan to dyrektorowi, by mógł się z tym zapoznać. Czy ja jestem gorszy od innych?
Moje gratulacje. Już tutaj nie pracujesz, więc zbieraj graty i wynoś się z mojego biura. I więcej się... O, pan Fowler.
Hej!
Dzień dobry.
Co słychać, kochani? Widzę, że zebraliście sporo projektów.
Tak. P- Panie Fowler, y, chciałbym przedstawić panu swoją koncepcję.
Pewnie. Pokaż, co tam masz.
Panie Fowler.
Wow. Słuchaj, nieźle kombinujesz. Ha. Możesz zająć to puste miejsce. Popracuj nad tym i... Kto wie, zobaczymy co dalej. Tak.
Bardzo panu dziękuję za tę szansę.
Słuchaj, jestem pod wrażeniem. <laughs>
Panie Fowler, panie... Tak. Dobrze. I jeszcze jedno.
Tak?
Otóż ja jakiś miesiąc temu, parząc sobie kawę, opowiadałem o koncepcji, którą dzisiaj przedstawił ten dozorca. Nie podejrzewałem, że taki imigrant bezczelnie mi ją ukradnie.
Ukradnie? Czemu dopiero teraz o tym mówisz?
Bo chciałem ją jeszcze dopracować. Wie pan, ci imigranci są znani z tego, że kradną pomysły i korzystają z każdej możliwej okazji.
Słuchaj, myślę, że nie ma nic złego w korzystaniu z okazji. Wręcz to popieram. To dobra cecha.
Ale panie Fowler, to złodziej.
Luke, teraz posłuchaj. Przedstawicie swoje koncepcje przed całym zespołem. Ty pokażesz swoją, a on swoją. Dzięki temu sytuacja stanie się klarowna.
Ale... Panie Fowler, to dobry pomysł.
Mhm, dzięki.
Ale e, oczywiście tak, ma pan rację. Przyłożę się.
Jestem pewien.
Dziękuję.
Powodzenia.
O rany. Co za bajzel. Weź ścierkę i sprzątnij to.
No dalej. To właśnie jest twoja praca. Jesteś sprzątaczem. I to przeciętnym. Hmm. To dość dziwne, że szef zwrócił uwagę na twój projekt. Nie mam pojęcia, na czym polega ten genialny pomysł, ale na pewno ściągnąłeś go z internetu. I jestem pewien, że go nie przeforsujesz.
Uczęszczam na kursy biznesowe.
A co to niby są za kursy?
Kurs biznesu w tutejszym koledżu.
Dobrze, dobrze. Kiedy pojawiło się oprogramowanie A C T C R M?
W osiemdziesiątym siódmym.
Ile wynosiła stopa bezrobocia w dwa tysiące ósmym?
sześć i pół procent.
A w październiku dwa tysiące dziewiątym?
Prawie dziesięć procent z powodu światowego kryzysu. Lubię uczyć się o tym, jak prowadzić biznes. I myślę, że każdy, kto ciężko pracuje, powinien otrzymać szansę rozwoju na równi ze wszystkimi. Szuka pan czegoś?
O, przestraszyłeś mnie. E, tak, w kuchennej zamrażarce chyba skończyła się woda. Proszę, sprawdź to. Dobrze?
Sydney, mogłabyś mi pomóc?
Jasne.
Chciałbym cię prosić, żebyś mogła pogadać z...
Wyślę to ze swojego maila, dobrze.
Tak, bardzo ci dziękuję. Super. Dzięki.
E, czekaj, czekaj, czekaj. Musimy pogadać. Co wymyślił ten frajer? Jaki ma pomysł?
<laughs> Nie wiem, jaki ma pomysł.
Wiem, że kłamiesz. Sam widziałem, jak o czymś przed chwilą szeptaliście.
<laughs> Nie, po co miałabym kłamać? On pytał mnie tylko o strukturę raportowania i e, jak wygląda organizacja pracy w naszej firmie, ale tylko ogólnie.
Organizacja jest nienaganna, odkąd ja jestem menedżerem. Hmm? Dlaczego chciał to wszystko wiedzieć? Czyżby czyhał na moją posadę? Nie?
Nie, nie wydaje mi się.
Więc wykradniesz jego notatki i przyniesiesz je mnie. Hm?
Przepraszam, ale to byłoby nie w porządku. Nie zrobię tego.
Zrobisz i to bez zająknięcia. Jako menedżer zlecam ci to ważne zadanie. Albo znajdę kogoś nowego na twoje stanowisko.
Dobrze. Spróbuję.
Brawo.
Przestraszyłeś mnie. My- myślałam, że wszyscy poszli już do domu.
Zacząłem właśnie zmianę jako stróż. Co ty tutaj robisz?
To... to nie tak, jak myślisz. Tylko... Rety... To Luke. On kazał mi wykraść twoje notatki i planuje jutro przedstawić twoje pomysły jako własne. I szantażował mnie. To było straszne. Omar, przepraszam. Myślałam tylko... Niech Luke zwolni mnie. Jako menedżer zawsze był nie do zniesienia.
Albo wiesz co? Daj mu te notatki.
Wszyscy przedstawili swoje projekty, było wspaniale. To niesamowite poświęcenie dla zespołu i...
Nareszcie, dlaczego tak długo?
Przepraszam, ale dopiero teraz...
Dobrze, spokojnie, ogarnę to jakoś w trakcie. Panie Fowler, chcę wystąpić pierwszy.
Jasne, proszę.
Tak. Próbowano mnie powstrzymać przed zaprezentowaniem tego projektu i wykraść mi go, ale udało mi się dopiąć swego. Dziękuję, panie Fowler, że wierzył pan we mnie. Niektórzy ludzie nie chcą zaakceptować swojej roli w świecie. Dobrze, zaczynajmy. Tak więc mój projekt... Em, tak, projekt ten opiera się na zmianie hierarchizacji w naszej firmie. Chcę zaproponować wdrożenie procesu restrukturyzacji w naszej firmie, aby pracownicy mieli większą swobodę działania. E, a menedżer, moim zdaniem menedżer nie może, <laughs> nie powinien samodzielnie podejmować kluczowych decyzji. Powinien za to motywować i stać się bardziej opiekunem niż szefem. E, co za brednie, nie. E, przepraszam, to nie, nie do końca to chciałem. Ja...
A, ale dlaczego przerwałeś? To przecież twój pomysł. No dalej.
Tak, ale to nie do końca jest mój pomysł. Ten projekt nie jest cały mój, ale...
Ponieważ jestem tu stróżem, to spędzam w tym biurze sporo czasu i widzę, co się tu dzieje.
E, ludzie w firmie pracują z mniejszym zaangażowaniem, bo menedżer przez cały czas próbuje ich kontrolować i obwinia ich za swoje niepowodzenia. Dlatego myślę, że powinni oni mieć czytelnie wyznaczony zakres swoich obowiązków, dostawać premię za dobrze wykonaną pracę, a jeśli popełnią błąd, powinni mieć poczucie, że mają wsparcie.
Słyszysz, jakie kompletne bzdury wygadujesz, he? Może powiesz jeszcze, że trzeba ich głaskać po główce i dawać całusy. Mają słuchać moich poleceń i znać swoje miejsce i koniec. Rozumiesz to?
A czy to nie był czasem pański pomysł? Hm?
Może zajmij się lepiej sprzątaniem. Hm? Co ty sobie wyobrażasz? Myślisz, że uda ci się mnie przechytrzyć? Nie wyobrażaj sobie zbyt wiele. A? Te twoje pomysły są warte tyle, co brud na moich butach. A do...
Luke, zamilcz. Proszę. Jesteś niekompetentny. Nie wolno ci traktować współpracowników w ten sposób. To niedopuszczalne. Zwalniam cię.
Co?
Zwalniam cię i masz natychmiast stąd wyjść, Luke.
Panie Fowler, pan nic nie rozumie.
Doskonale rozumiem.
Jemu dokładnie o to chodziło. Taki był jego cel.
Tak, miałem cel, okej? Tak jak już mówiłem, każdy, kto chce pracować i chce coś osiągnąć, powinien mieć szansę, by się realizować. Wszyscy zasługują na szacunek. Zastraszając Sydney, udowodniłeś, jak nieprzyjazną politykę stosujesz.
Sydney.
Luke, proszę, weź swoje rzeczy i opuść firmę.
Dobrze, w porządku. Zobaczycie. Już wkrótce. Pokażę wam.
Omar, cenię twoją wytrwałość i poświęcenie. Czy zechcesz zostać opiekunem, takim jakiego opisałeś?
Dobrze.
Moje gratulacje. Kochani, wielkie brawa dla Omara!